Cześć wszystkim. Tak się dzisiaj zastanawiałem, czy warto tworzyć takie wideo, w którym opowiem Wam, co warto kupić w sklepie wędkarskim za to wydarzenie z muszelkami. Dzisiaj mija pierwszy dzień, zaraz się właściwie kończy. Nabiłem, zdobyłem dwadzieścia osiem tysięcy muszelek i stoję przed wyborem, które statuetki, które skórki marszu, które bonusy i ramki wybrać. I pewnie tak jak każdy z Was, w zależności od tego, ile tych muszelek zbierzecie, staniecie przed podobnym wyborem. Bo mamy na przykład tutaj bardzo drogą e, skórkę marszu Ibiza Stage. Ona jest bardzo dziwną skórką, ponieważ jak widzicie w tym miejscu, ona nie wchodzi w skład żadnej kolekcji. To znaczy, że kupując tą skórkę, zyskujemy tylko i wyłącznie te trzy i pół procent wzrostu statystyki ataku naszych oddziałów, plus jeżeli klikniemy w przycisk kolekcję, ukaże nam się informacja, że za aktywowanie tej skórki otrzymamy trzydzieści punktów kolekcji, które tutaj widnieje. Czy trzydzieści punktów to jest mało, czy dużo? No to jest bardzo dużo. To jest prawie tyle, ile możemy zdobyć za całą kolekcję Migo, tą standardową, tam jest pięćdziesiąt punktów. Więc trzydzieści punktów za tylko jedną skórkę uważam, że to jest bardzo dużo. Aczkolwiek trzy i pół procent wzrostu ataku oddziałów nie jest to zbyt dobrym bonusem. Dodatkowo ta skórka jest bardzo droga, więc jeżeli nie macie innych priorytetów, to ja osobiście odradzałbym kupowanie. Później mamy po kolei statuetki, ultra statuetki i na nich też nie skupiałbym się na pierwszym strzale do zakupu, do wymiany w tym sklepie muszelek. Zjedźmy na dół i tu zaczniemy wybierać rzeczy, które są nam e, tak naprawdę bardzo potrzebne i które możemy za te muszelki, czyli tak naprawdę za darmo, bo nie inwestując żadnych środków pieniężnych, wziąć parę rzeczy, które naprawdę może wzmocnić nasze konto. I tak zacznijmy od samego końca, jako że plazma i polimeryzowana plazma na tą chwilę mnie nie interesuje, bo mam wbity już poziom plazma piętnaście. Powoli sobie zbieram, jak będą odblokowane kolejne poziomy plazmowe, ale w tym momencie nie jest mi to za bardzo potrzebne, więc idziemy we fragmenty czołgów. Bardzo przydatne skrzynki i na pewno do rozbudowy waszych czołgów, obojętnie czy idziecie w pierwszą generację, czy w drugą, Control, Berserk czy styl oporu, na pewno będzie warto posiadać taką skrzynkę.
Mamy tutaj możliwość zakupu pięćdziesięciu podwójnych skrzynek za pięć tysięcy muszelek i to właśnie teraz robię. Wpadnie sto skrzynek z wybranym przeze mnie fragmentem czołgu. Kolejna rzecz, która jest tutaj, idąc od tyłu, no to mamy skrzynki ze Spekterem oraz skrzynki z e, samolotem pierwszej generacji oraz z helikopterem, z ich materiałami. Wszystkie mam tutaj w tym momencie na maksa, więc pomijam. Gdybym nie miał zmaksymalizowanych, obojętnie czy pierwszego, czy trzeciego samolotu lub helikoptera, na pewno kupiłbym wszystkie te skrzynki, ponieważ jest to bardzo opłacalne. Zwierzaki to jest obecnie kwestia, którą ulepszać musi praktycznie każdy. Mamy dziewięć możliwości zakupu dwudziestu ciastek i właśnie to w tym momencie robię. Rozbudowa zwierzaków jest bardzo ważna i na to, kiedy można zdobyć to za darmo, nie powinniśmy oszczędzać muszelek. Kolejną rzeczą są skrzynki z fragmentami zwierzaków, tak, z kapsułami genowymi naszych zwierzaków, czyli popularnie można powiedzieć właśnie, że z fragmentami. Mamy tutaj możliwość za niewiele, tylko trzy tysiące muszelek, zdobyć sześćdziesiąt genów, kapsułek genowych naszych zwierzaków i to też czynię, bo to jest rzecz, która na pewno będzie nam się odpłacać w przyszłości. W moim przypadku Behemoth M K dwa jest całkowicie i M K jeden jest całkowicie zrobiony, oprócz stabilizerów, których niestety w tym sklepie nie ma, ale jeżeli macie do ulepszenia swoje behemoty, to nie szczędźcie na te skrzynki, ponieważ warto jest ulepszyć je jak najszybciej, zarówno do waszej gry solo, jak i do gry w sojuszu. Idąc tym samym tropem, e, spotkamy fragmenty Behemota M K trzy, czyli naszego jastrzębia, bardzo ważny obecnie punkt do rozwoju, z tego względu, że jego umiejętności wzmacniają wszystkie marsze. Obojętnie, czy to będzie ten marsz z Behemotem, czy jakiś inny. Statystyki i umiejętności, które daje nam Behemoth M K trzy, są obecnie nieocenione. To znaczy, że są bardzo ważne i zdecydowanie polecam wydać trzy tysiące na sto dwadzieścia fragmentów. trzy tysiące muszelek na sto dwadzieścia fragmentów tego Behemota to jest dobra inwestycja. Ok, mamy. Zostało mi szesnaście tysięcy muszelek i w tym momencie tak naprawdę ja jako gracz mało wydający, nie pretendujący do bycia liderem rajdu, odpuszczam sobie zarówno specjalizowaną stal, jak i ten kompozyt, y, bazujący na węglu.
Nie kupuję tego, mógłbym, ale jako wypełniacz rajdu i gracz solo w wydarzeniach typu rajd na rezerwuar, no to nie jest mi to potrzebne, więc wszystko, co pozostanie, tak naprawdę skupię się na kupowaniu tych dwóch rodzajów ultra statuetek, ponieważ one są najtańsze, więc jakby najłatwiej jest je ulepszyć do jakiegoś sensownego poziomu. Pamiętajcie, że ultra statuetki, obojętnie które by to nie były, to ich maksymalny poziom, który zmienia w tym miejscu wartość ich głównej umiejętności, to jest poziom ósmy, więc powinniśmy dążyć do tego, abyśmy posiadali statuetki na poziomie ósmym. Cała reszta, czyli te małe statuetki, czyli mamy tutaj mm, żetony do ulepszeń statuetek bohaterów, to jest rzecz, którą całkowicie pomijam do czasu, aż po prostu na koniec wydarzenia zostaną muszelki, których liczba jest mniejsza niż piętnaście tysięcy. Wtedy wydaję na poszczególne małe statuetki, zaczynając właśnie od tych, które dotyczą bohaterów, z tego względu, że tutaj właśnie zwiększa nam się pojemność marszu. A to jest bardzo ważne, po pierwsze w wydarzeniach solo, w bitwach o flagi oraz wszystkich wydarzeniach, które bazują właśnie na sile własnej gracza. Mam nadzieję, że pomogłem Wam rozstrzygnąć, które nagrody warto kupić właśnie w sklepie z muszelkami, w sklepie w wydarzeniu Fishing Challenge. Gdybyście mieli jakieś pytania, to oczywiście służę pomocą. Nie wstydźcie się i piszcie w komentarzu. Do zobaczenia.